Witam wszystkich. Nazywam się Michał Kozicki, jestem technologiem w firmie OTTIMO Systems. Dzisiaj będę prezentował masę wypełniającą super twardą z programu cleo trzy tysiące. Produkt ten jest przystosowany do nakładania w ubytki po stronie wewnętrznej budynku, ale także i po stronie zewnętrznej. Dobrze znosi skoki temperatury, nie wypada, pracuje razem z daną strukturą. Może być nakładany na powierzchnię z P C V, aluminium i na drewno. W dzisiejszym przypadku zaprezentuję naprawę na ramiaku okna drewnianego. Aby poprawnie ta masa mogła być wprowadzona w ten ubytek i abyśmy mogli określić, że jest to dobrze przeprowadzona naprawa, muszą tej masie towarzyszyć jeszcze inne pozostałe produkty i dodatkowy asortyment retuszerski. Co będzie nam potrzebne dodatkowo? Oczywiście będzie nam potrzebny przyrząd do topienia tej masy. W tym przypadku zastosujemy przyrząd na baterię. Tam już są włożone trzy baterie A A. Naciśnięcie powoduje zaświecenie się diody czerwonej. Ciągłe jej światło oznacza, że baterie są w porządku. <clears throat> Będzie potrzebna nam specjalistyczna szpachelka z ostrym i łagodnym uząbkowaniem do zbierania nadmiaru masy C czternaście, tej super twardej. Będą potrzebne włókna do czyszczenia i matowania powierzchni, płyn do odtłuszczenia, specjalnie tak przygotowany, aby reagowały na niego nasze produkty, a nie robił krzywdy typowym lakierom na powierzchni stolarki budowlanej. <clears throat> Dłuto retuszerskie, którym będziemy pracowali przy zaginaniu krawędzi uszkodzenia do wewnątrz, ścinania wszelkich nierówności występujących na ściankach bocznych, przyrząd Lakhobel Mini. No i dalsze systemy zabezpieczenia. Albo zabezpieczymy powierzchnię naszej naprawy lakierem w aerozolu, albo skorzystamy z tego lakieru w pędzelku i nałożymy ten lakier. Dlaczego w taki sposób? Dlatego, że proponujemy nasz system do stolarki budowlanej, bardzo prosto skonstruowany, tani. Mamy już ten przyrząd, o którym wspomniałem. Są także tutaj baterie. Mamy dziesięć kolorów mas. Poprzez ich topienie i mieszanie uzyskamy dowolny odcień. I tutaj także mamy już lakier zabezpieczający. Ten większy po prostu tutaj już by nam się nie zmieścił. Trzeba by ten system wtedy powiększać. I następna zaleta tego zestawu o y, symbolu C siedemdziesiąt jeden jest to, że klasyczna sztabka ma osiem centymetrów, a tutaj wykorzystaliśmy czterocentymetrowe. I jeśli w przyszłości będą takie potrzeby naszego klienta, będzie mógł sobie dokupić dopiero większą. Ale jeśli jakaś firma ma potrzeby od razu zdecydowanie większe, zatrudnia więcej osób, zawsze proponujemy nasze walizki konstruowane specjalnie dla niego. Czyli taki klient może się do nas zgłosić, opracujemy i przygotujemy większą walizkę serwisową według jego potrzeb. A teraz przejdziemy po kolei do naprawy uszkodzenia. Tu jak widać mamy uszkodzenie dosyć duże, bardzo nierówne są krawędzie. Pierwsza czynność to ścięcie tych wszystkich nierówności, wyrównanie powierzchni. Dokonujemy tego naszym przyrządem Lachobel Mini. Bez obawy, tutaj nic się nie nam nie porysuje. Teraz już swobodnie przesuwam swoją dłoń, dlatego że nie ma tych wszystkich zadziorów. Etap następny, jeszcze jakieś nierówności mogą być w środku i drobne kawałki drewna. Białe włókno do czyszczenia nie spowoduje zmatowania mi lakieru, a wyciągnie wszystko ze środka. Dobrze. Krok trzeci, bardzo ważny, istotny, mianowicie zagięcie krawędzi uszkodzenia do wewnątrz. Możemy uczynić to tą częścią szpachelki albo naszym dłutem metalowym.
Tutaj pracujemy na sośnie, więc nie będzie problemów. Wykorzystamy tą część naszej szpachelki. Trzeba pamiętać, żeby prowadzić ją w ten sposób, nie chwytać w ten, dlatego że możemy wtedy jeszcze dalej wprowadzić jakiś wgniot poza miejsce uszkodzenia. Dlaczego to czynimy? Jeśli byśmy tych krawędzi nie zagięli do wewnątrz, istnieje możliwość, że w trakcie nakładania na gorąco masy C czternaście, tej super twardej, krawędzie by nam się tego drewna mogły podnieść. Zaginamy krawędzie do wewnątrz. Dobrze. To uszkodzenie traktujemy zawsze jak ranę, a ranę trzeba przemyć, odtłuścić. Do tego celu mamy płyn Wood Cleaner w systemie CLEHO. Jest na bazie wody, więc nie naruszy nam tutaj struktury lakieru. Swobodnie możemy pracować. Na ściereczkę trykotową odrobina tego płynu. Oczyszczamy to miejsce, które będziemy za chwilę naprawiali. Powinniśmy teraz zamknąć dopływ wilgoci do tego miejsca. Jak możemy to uczynić? Poprzez farbę w pisaku C dwadzieścia dwa, który jest też w systemie CLEHO w sześćdziesięciu kolorach. Delikatnie nakładamy, tak aby farba nie nakładała nam się na już stronę zewnętrzną. Raczej staramy się krawędzie od wewnątrz tutaj zaznaczać. Nie zalewamy tego uszkodzenia, tylko delikatnie kontrolujemy widok krawędzi od wewnątrz. Jak nam się środek tutaj zabarwił, nie ma to znaczenia. Teraz możemy przystąpić do wypełnienia tego ubytku. Trzeba odczekać kilkanaście sekund. W tym czasie mogę sobie dobrać masy, które tu będę nakładał kolorystycznie. W trakcie topienia bardzo dobrze się ze sobą mieszają, więc tutaj jakiś odcień zaraz wprowadzimy taki, jaki powinien być. Jeśli nakładamy kolory, staramy się zawsze to robić od jaśniejszego i dokładamy ciemniejszego.
Pierwsza warstwa nałożona. Odbieramy temperaturę dowolnym metalowym, zimnym przedmiotem. Ja tutaj używam naszej cykliny metalowej. Odbiór temperatury około pięciu do ośmiu sekund. Teraz mamy nadmiar. Trzeba ten nadmiar zeszlifować i zdjąć. Szpachelka, krok pierwszy, ostre ząbki. Tutaj są ukształtowane. Swobodnie nam się przemieszcza szpachelka. O, na drugą stronę obracamy. Teraz dopiero spoglądamy, jak to wygląda kolorystycznie. Tutaj, jak widać, trzeba będzie dołożyć tej masy ciemniejszej. Bardzo ważnym e, takim elementem w trakcie naprawy jest to, że możemy się dowolnie cofnąć, możemy zawsze poprawić daną naprawę, czyli swobodnie pracujemy. A całe oprzyrządowanie jest tak skonstruowane, że z dowolnym naciskiem, nawet pracując, nie uszkodzimy miejsca obok. W trakcie rozprowadzania tej masy była jeszcze ciepła, elastyczna. Trzeba jej nadmiar zdjąć, tak aby została tylko w tym miejscu uszkodzonym. Do tego celu znowu wykorzystamy nasz płyn Wood Cleaner, ściereczkę trykotową i delikatnie odtłuszczamy to miejsce naprawy. Powierzchnia jest równa. Wiemy, że ta masa będzie tam pracowała razem z tym drewnem i nam się nie wykruszy. To ma duże znaczenie, jeśli jakąś gwarancję musimy dać naszemu klientowi. Ostatnim krokiem przy naszej naprawie, niezbędnym, jest nałożenie lakieru zabezpieczającego, aby cała ta struktura się nam ujednoliciła. W przypadku akurat okna drewnianego mm, używamy z reguły lakierów półbłyszczących. Lakier musi być bardzo dokładnie wymieszany.
Jeśli go dłuższy czas nie używaliśmy, czyli kilka, kilkanaście dni, pierwsze tryśnięcie w bok. Lakier nakładamy z odległości około trzydziestu centymetrów pulsacyjnie. Pierwsze odparowanie około trzydziestu do czterdziestu sekund możemy delikatnie dotknąć ręką, ale pełne utwardzenie potrzebuje kilku, kilkunastu minut. W tym, e, czasie nie powinniśmy dokonywać, e, tutaj dodatkowych ingerencji. Teraz, jak na pewno Państwo widzicie, ten lakier tutaj jeszcze nam się błyszczy. On pomału tutaj będzie schodził z tą strukturą, łączy się z lakierem otoczenia i zamyka całą tą powłokę pod jednolitym, e, lakierem. Już mogę dotknąć swobodnie dłonią, palcami, ale wiem, że ten lakier nam się jeszcze utwardza kilka minut. E, Jeśli informacje, które tutaj zostały przekazane, pomogą Wam, e, przy naprawach, to proszę o łapkę w górę. Pamiętaj, zasubskrybuj nasz kanał i to na dzisiaj wszystko.